Witam wszystkich po raz kolejny. Dzisiaj przed Wami ultra mega super mocny wzmacniacz audio. Wszystko w jednym, S B, U S B, S D, D V D, F M, A U X i tak dalej. Mega wielki, mega mocny wzmacniacz, który znalazłem w elektrośmieciach. Ktoś go wypierdzielił. Nie wiem, czy to w ogóle działa. Będziemy to testować, bo to tak jeździ, kurde, ze mną. To jest takie małe, że można w kieszeń wsadzić. Mniejsze od smartfonu. Leciutka taka mała zabawka. Obdarta już swoje chyba w życiu przeszła. Widzę, że to była marka, jest marka Voice Kraft M A sto dwadzieścia. Takiego czegoś na Allegro jest pełno, w ogóle na AliExpress. To już nasz rynek polski tak mocno zalewa. To można gdzieś tam kupić za osiem dych, nawet może mniej. Różne to nazwy ma. Radio łazienkowe, radio kuchenne, wzmacniacz audio, wzmacniacz samochodowy, wzmacniacz karaoke. Widzę, że tutaj jeden z, jedna z gałek jest już obłamana, która robi przy okazji za włącznik, bo tu jest taki dźwięk. O, basy wysokie, kilka przycisków funkcyjnych, amplifier, dwukanałowy wzmacniacz wyjściowy, digital audio player. Kurde, jakie to jest małe, lekkie. Taka <laughs> zabawka dla dzieci. Wyjścia dwa, wejścia. Szkoda, że nie są na, no, że są na, na R C A, a nie na mini jack trzy i pół milimetra. R E M input. Przez chwilę zastanawiałem się, co to może być, ale to jest chyba na wzmacniacz yy, samochodowy. Wzbudzenie remote. Input dwanaście woltów pięć amperów, czyli całkiem dużo mu potrzeba. Tu widzę, są przykręcone do radiatora od zewnątrz dwie śrubki, czyli prawdopodobnie jest tu przykręcony jakiś układ scalony, bo cóż to innego może być. Takiego czegoś jest pełno, widzę, mówię, tak mówię na Allegro, robi to marka Voice Kraft, Kinter i jeszcze co innego. To wszystko idzie pewnie, kurde, z jednej jakiejś hali produkcyjnej. Jak to gra i, i czy to w ogóle działa, nie mam, kurde, bladego pojęcia. Dlatego będziemy to sobie testować zaraz. Jaką to może mieć moc, jaki to jest scalak. Zabawka taka. Naprawdę, takie maleństwo, że można w kieszeń sobie to włożyć. No to zaraz to podpinamy i sprawdzimy, a później rozkręcimy. No i dobra, zobaczcie, podpiąłem wszystko pod taką y, starodawną kolumnę Philipsa. Y, na głośniku basowym szesnaście centymetrów, ona jest całkiem głośna. Y, podpięte cincze, podpięte zasilanie z zasilacza jakiegoś tam Yamahy dwanaście woltów, dwa ampery. Także to wciąż jest zbyt mało, ale jeżeli na takim zasilaczu to w miarę głośno zagra, to znaczy, że na mocniejszym będzie tylko lepiej. Mam taką nadzieję. Włączmy to badziewie chińskie. O! Ale szum, ojej.
Dobra, ustało. Ja zaraz zapodaję muzykę, zobaczymy, jak to gra. Uwaga, uwaga. O, gra! Kurwa mać, gra. A, zobaczcie, że zwiększam głośność, a tutaj niestety nic mi nie pokazuje. Ale to przerywa ten potencjometr. O! O! Bas. Treble.
You find the light and I'm searching away. Never, never let me go with every melody. You often when I'm living just my life. You really not to got the name by you not to see.
Coś tam gra.
When you get together another chance today. For the thunder is the past,
Ale trzeszczy.
you rather like to feel what is my life. You really got to listen, baby, that's my fantasy. Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go. Don't cry tonight. Random access memories of dreams. As you're hanging up on me to you love melody. To a golden toys to the time away. As a human being at last, we have the melody. We do. Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go.
Wiecie co? <clears throat> Coś tam kurde gra, tylko że tutaj odtwarzam to z telefonu bezpośrednio z wbudowanego odtwarzacza muzyki, więc tutaj jakoś nie ma też sporej głośności, ale myślę, że dałoby się uzyskać więcej, bo ja doszedłem skalą do końca i w telefonie jest max, a przesteru nie było w ogóle, także podejrzewam, że dałoby się uzyskać więcej. Taka śmieszna <laughs> zabawka, fajnie jeszcze byłoby zaraz zobaczyć, co tutaj jest wewnątrz, jaki tu jest scalaczek, bo teoretycznie moc to tam jakieś dwa razy w internecie, dwa razy dwadzieścia watów max, ale czy R M S, to tego nie wiem. Ja to rozkręcam i zaraz sobie poglądamy. No i zobaczcie, po rozkręceniu, które było dosyć żmudne, bo już były tutaj zamontowane śrubki, które były już trochę przerdzewiałe. No jestem dosyć mile zaskoczony, bo jest tu troszkę elektroniki, stabilizatorek siedem osiem zero pięć. Filtracja też nie najgorsza, zobaczcie, szesnaście woltów trzy trzysta mikro. Nawet jest <laughs> dioda zabezpieczająca. Układ scalony Chińczyki, Chińczycy postanowili zalepić klejem. Jedyne co gdzieś tam udało mi się odczytać, to jakieś T D A siedem, siedem dziewięć siedem dwa dziewięć siedem S A, coś takiego, nie wiem. Później gdzieś tam w nocie katalogowej sobie sprawdzę, ile to ma mocy, ale pewnie ze dwa razy <laughs> pięć, może osiem watów. Taka mała zabawka do komputera. Gdzieś tam w domu sobie. W domu to tam coś tam <laughs> tego hałasu narobi może. Ale jeszcze, jeszcze po skręceniu wykonam jedną rzecz. Zaraz wam pokażę jaką. No i dobra, ostatnia część po zmontowaniu wszystkiego w całość. Zdjąłem oryginalne gałki z racji tego, że jedna z nich właśnie jest rozdupcona. A w zamian damy coś innego. Zobaczcie. Coś takiego damy. Hop. Jeden. Od basu będzie czerwona, tylko muszę ustawić na zero. Kurde mać. Kurwa, kręci się. O, jest. Na zero. No. Kleju nawalone. I ostatnia sopran. Niebieska. No. No i dobra, zobaczcie. Kurde, elegancko. Chińska zabawka. Jakby to miało jeszcze Bluetootha i było coś w środku w klasie D, jakiś T P A trzydzieści jeden osiemnaście, bo zmieściłby się bez problemu. To to nie byłoby głupie. A tak, nie warto. Pozdro.